Приїхала з України на початку війни з двома дітськими. Nereus допомог нам знайти мешкання і знайти в środku сили, пережити той нелегкий час.
No, dużo się tam nauczyłem pomocy ludziom i samemu w sumie sobie.
Byłam bardzo zamknięta w sobie i w ogóle nie chciałam nawiązywać żadnych nowych relacji, bo myślałam, że było mi to po prostu niepotrzebne. Moja przygoda z klubem zaczęła się od obozu młodzieżowego. Na nim poznałam bardzo wielu ludzi.
Co się zmieniło w moim życiu? No wszystko się zmieniło. W stowarzyszeniu zauważono moje umiejętności, moje zdolności, moje talenty.
Spędzamy fajne chwile ze sobą, bo mam i bardzo dużo koleżanek.
Czyli dużo mi pomogła w nauce, w czytaniu i trzymaniu dobrze ołówka, bo miałam problemy.
Dziękuję za wasze wielkie serce, dobrą duszę i wszystką pomoc, jaką my mogli otrzymać tutaj dla Ukrainy. Dziękuję.
No mnie jako mnie, znając jeszcze paru innym osobom, też pomógł w tym, żeby nie sięgać do kieliszka i dbać o własną kulturę osobistą. Bo nie każdy z nas ma szansę, żeby albo wyprać ubrania, albo się okąpać. I w tym pomaga Dom Ubogich Świętego Nereusza.
I oni właśnie pokazali mi to, że nawet jeśli nikogo nie znasz, to możesz do niego podejść. Możesz się o niego zatroszczyć i za to właśnie jestem wdzięczna Nereuszowi, że nauczył mnie otwartości, szczerości i troski o drugiego człowieka.
Jestem bardzo wdzięczna, że trafiłam do Nereusza.
Jestem bardzo zadowolona, daje mi to wiele radości i ładuje moje akumulatory na następne po prostu dni, żeby znów przyjść i cieszyć się z moimi koleżankami tym naszym wspólnym spotkaniem.
Dziękuję, że wspieracie Nereusza i że nam pomagacie.
Podaruj 1,5% podatku podopiecznym Nereusza. Zamienimy je w dobro.